Cześć widzowie! Dzisiaj mam dla was film o obcych z Dnia Niepodległości. Jeżeli film się spodoba, dajcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Ogólnie obcy ci nazywają się Harvesters, ale ja dla ułatwienia będę mówił na nich obcy. A więc obcy ci są bardzo inteligentną rasą i niezwykle zaawansowaną technicznie, a ich społeczeństwo przypomina pszczoły lub ksenomorfy, czyli coś typu roju. Dla tych, co nie wiedzą, rój opiera się na królowej na czele, żołnierzach i robotnicach. Rasa ta stanowi ogromne zagrożenie dla innych ras z innych planet, ponieważ obcy ci niszczą planety, by zatankować swoje ogromne statki, rozwijać się i doskonalić swoją technologię. W bliżej nieokreślonym czasie w przeszłości, obcy, którzy zwą się w polskiej wersji żniwiarzami, przedstawili się jako zagrożenie dla całego wszechświata. Cała ich cywilizacja najeżdżała planety, eksterminując wszelkie rdzenne formy życia i zabierając naturalne zasoby planety, a pośród wielu planet, które zaatakowali żniwiarze, znajdowała się wysoce zaawansowana cywilizacja transczujących istot. Istoty te zostały zepchnięte na skraj wymarcia, ale jeden z ocalałych zebrał inne gatunki, by utworzyć sojusz przeciw żniwiarzom. Od tysięcy lat żniwiarze toczą wojnę z tym sojuszem, ale cały czas znajdują się w sytuacji patowej, czyli trudnej, gdzie żadna ze stron nie może wykonać żadnego manewru. Bezradność żniwiarzy wynika z faktu, że nie wiedzą, na jakich planetach mają ich szukać. Żniwiarze więc próbują odszukać kulę, która zawiera informacje na temat ich wrogów i ich broni zdolnej ich pokonać. Żniwiarze podróżują dużymi, zaawansowanymi technologicznie statkami kosmicznymi, gdzie utrzymują całą swoją cywilizację. Wykazano też, że żniwiarze są całkowicie bezlitośni i jednomyślni w swoich podbojach i nie próbują pokojowo współistnieć z innymi formami życia, a zamiast tego wolą je zniszczyć. Fizycznie ci obcy nie są ani mniej, ani bardziej wytrzymali niż ludzie i mają podobną tolerancję na warunki środowiskowe co ludzie oraz nie posiadają strun głosowych, więc komunikują się za pomocą wyrafinowanej formy telepatii. Są oni też zdolni do projekcji swoich myśli w umyśle innej istoty w formie wizji. Żniwiarze przez dziesięciolecia nie osiągnęli nic więcej w aspekcie swojej technologii ze względu na ich poziom. Obcy ci wykorzystują tunele czasoprzestrzenne, by przyspieszyć podróż oraz opanowali budowę i działanie broni ukierunkowanej energii, tarcz deflektorowych i masywnych statków kosmicznych. Ich statki, w których podróżują, mają około 5000 km średnicy, a wewnątrz tych gigantycznych statków istnieją rozległe ekosystemy, a do tego wykorzystują rdzenie innych planet. Podczas inwazji żniwiarze celują w duże miasta, by jak najbardziej osłabić przeciwnika. Ze względu na swoją naturalną i słabą fizjologię, obcy ci wzmacniają się, nosząc duże opancerzone biokombinezony w fizycznej konfrontacji. Kombinezony te wyposażone są w duże ramiona i nogi, a także szereg macek, które nie tylko są skuteczne podczas walki, ale też pozwalają na przejmowanie umysłów swoich ofiar. No dobrze, to już jest koniec tego odcinka. Jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał się rozwijać. Ja zachęcam do zostania patronem i dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.